Podczas wieloletniej przygody z młodymi czarodziejami mogliśmy doświadczać stopniowego rozwoju świata zarówno filmowego, jak i przestrzeni wirtualnej, jaką przemierzał Harry Potter. Od prostych i nieskomplikowanych plansz, aż do pełni ukształtowanego Hogwartu w piątej części. Wreszcie docieramy do końca całej wędrówki i możemy stoczyć ostateczny pojedynek z Lordem Voldemortem. Niezależnie od tego, czy byliśmy fanami serii, czy też absolutnymi przeciwnikami, fenomen sagi o młodym czarodzieju sprawia, że prawie każdy zna fabułę wszystkich siedmiu części. Światowa premiera gry miała miejsce 12 lipca. Polska wersja natomiast ukazała się 3 dni później, 15 lipca 2011 roku. Rozgrywka przeznaczona jest dla osób powyżej 12 roku życia ze względu na występującą w niej przemoc.
Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga jest ostatnią grą z serii, którą wyprodukowało studio EA Games. Podobnie jak w poprzednich częściach, Harry walczy przeciw siłom zła, lecz tym razem potyczka jest ostateczna. Gra zaczyna się tam, gdzie skończyła się pierwsza część i szykuje dla nas całkiem sporo urozmaiceń. Naszym celem jest zniszczenie wszystkich horkruksów, czyli przedmiotów, w których Lord Voldemort zaklął cząstki swej duszy, co czyniło go do tej pory nieśmiertelnym. W zniszczeniu czarnoksięskich tworów pomagać będą nam Ron, Hermiona, Neville, Ginny i inni uczniowie Hogwartu, nad którymi będziemy mogli przejąć kontrolę. Ponadto czeka nas pojedynek z Bellatrix Lestrange, Severusem Snape'em, rodzeństwem Carrowów i zastępem śmierciożerców Voldemorta. Prawdziwą atrakcją gry nie jest jednak grafika, dźwięki czy postaci, którymi będziemy kierować. Wszyscy czekaliśmy bowiem na możliwość ukrócenia Voldemorta o głowę i jego węży język. Teraz staje się to możliwe.
Skąd tu tyle dymu?
Trochę tu ciepło.
Czy coś się pali?
Czekaj chwilę. To nie jest zwykły ogień, to...
Wiedziałem!
Blizny na pysku. Traktowano go po barbarzyńsku.
Jest częściowo ślepy. I tak dałby sobie jednak z tobą radę.
Nie mamy wyboru, musimy przejść tego smoka. Spotkamy Gryfka i Bogroda po drugiej stronie. Idę pierwszy. Wy czekajcie tutaj.
Grę rozpoczynamy na ulicy Pokątnej w banku Gringotta. Naszym celem jest zdobycie jednego z Horcruxów, jakim jest czarka Helgi Hufflepuff. Po jej zdobyciu bez żadnych ceregieli przenosimy się do Hogsmeade'a, a następnie po dość długiej potyczce ze śmierciożercami brat Dumbledora pomaga przedostać się naszej trójce do Hogwartu. Atrakcją będzie możliwość sterowania nie tylko Harrym, ale także Minerwą McGonagall, Seamusem, Nevillem, Ginny, czy też samą Hermioną, która z Ronem udaje się do Komnaty Tajemnic.
Na każdym etapie możemy znaleźć kilka przedmiotów, które odblokują postaci w rozgrywce. Zazwyczaj jest to znak insygniów śmierci.
Nic ci nie jest? Wszystko gra. Chyba chcą, żebym przestał ci pomagać.
System walki w tej części staje się podobny do gier FPS. Do kolejnych numerów na klawiaturze przypisane są konkretne zaklęcia: Drętwota, Expelliarmus czy Expulso. Prawy przycisk myszki, określany jako mysz 2, umożliwia nam precyzyjne celowanie we wroga, niczym przybliżenie w snajperkach. Jak to bywało w świecie magii, Harry oprócz zaklęć ofensywnych dysponuje też defensywnymi, jak Protego, które tworzy tarczę wokół czarodzieja. Umożliwia ona przemieszczanie się na wyjątkowo ostrzeliwanej zaklęciami planszy. Jeśli jednak Protego zawodzi, zawsze w pobliżu znajdzie się płot, wystająca skała czy filar, za którym Harry może się schować bądź doń teleportować. Odpowiednie nastawienia czułości myszki i refleks sprawią, że żaden przeciwnik nie będzie trudnym rywalem. Kolejną wadą może być brak paska zdrowia postaci, którą kierujemy. Gdy Harry słabnie, krawędź ekranu staje się przydymiona, a gdy jest bliski śmierci, obraz zamienia się w wysoko kontrastowe mono.
Ciekawostką i niesamowitym atutem gry jest możliwość odblokowania postaci Voldemorta w rozgrywce wieloosobowej. Wystarczy zebrać specjalne przedmioty w trybie single player, aby cieszyć się okazją do władania Czarnym Panem. Warto wspomnieć o wyglądzie menu, bowiem mury Hogwartu widocznego na ekranie powitalnym idą w parze z postępem kampanii. Jako wadę gry możemy zaliczyć chwilę zamroczenie postaci towarzyszących Harry'emu. Hermiona lub Ron pozbawieni sił padają na ziemię i podnoszą się dopiero po około 30 sekundach. Minusem jest brak możliwości przewinięcia filmów, które wymagają od naszego procesora zaawansowanego myślenia. Oglądanie ich po raz któryś z kolei może stać się nużące.
Zaletą jest znacznie poprawiony system walki i celowania we wrogów. Grafika nadal nie grzeszy swoim wyglądem, lecz w porównaniu z porażką wizualną części poprzedniej insygnia śmierci prezentują się okazalej. Muzyka i dźwięki nadążają za grą i tym, co dzieje się na polu walki. Dubbing postaci został przeniesiony z filmowego ekranu, a zatem mamy okazję usłyszeć oryginalny polski dubbing. Teksty, które wypowiadają postaci, są niewątpliwie dobrze dopasowane pod względem ich charakterów i znaczenia fabularnego. Śmierciożercy wypowiadają się jak nie do końca rozwinięci pierwszoklasiści, Harry trąci odwagą i brawurą, Hermiona się wymądrza, a McGonagall zachowuje pozę typowego belfra.
I do pełni.
Cofnąć się! Protego! O! Confringo! Wasza noga nie postanie w Hogwarcie.
Gra zapewni nam kilka godzin zabawy w zależności od wybranego poziomu trudności. Gdy skończymy rozgrywkę single player, zawsze pozostaje nam tryb wyzwań. Ostatnia część przygody młodego czarodzieja jest finałem pracy studia EA Games nad sagą gier pełnych magii, które rozwijały się tak, jak ich główny bohater. Mimo wad możemy pokusić się o stwierdzenie, że jest to godne zwieńczenie przygody, jaką wykreowała J.K. Rowling. Fanom serii to zakończenie przysporzy wiele emocji i wrażeń, a reszcie graczy zabawę, która urozmaici im nudne dni.